Zawiasy kupione. O. Dobrze, proszę Państwa. Marker. Oznaczamy, który jest dzień. Kurczę, zawalony wszystkim. Syfek się zrobił, ale to nic. Proszę Państwa. Sobota, 24 imieniny Adama i Ewy. I mamy dzisiaj kurczę, wróć, Wigilię. A jutro jest Boże Narodzenie. Tak, proszę Państwa. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego wszystkim oglądającym i wspierającym. I wszystkiego dobrego Wigilię, tak? Najszczersze życzenia prosto z farmy ode mnie i od zwierzaków, proszę Państwa. O, już mnie kurczę nie boli. Łapa mocno. Więc dzisiaj może damy test rękawiczek. No tylko w planach parowanie ziemniaków, za które się właśnie biorę. Przywieźć trzeba z garażu owies dla królików. Dwa wory. I co jeszcze? O kurczę, zobacz, na mój wymiar. A to ostatnio jakieś głosy słyszę. O, a jajka zebrać muszę iść właśnie. Z rana sporo dały tych, chyba z 30 jajek. Więc jest szansa, że dzisiaj będzie więcej tych jajek. No, a co tutaj? Jeszcze tutaj może pieniądze. Nie. <laughs> Dobra, Seba, dzięki za rękawiczki. Bardzo fajnie leżą. Takie kurde, ala profesjonalne, no jak nie dla mnie. <laughs> Mikołaj wie, gdzie profesjonaliści mieszkają, się nie bój, kurde. O. To jest prawa większa łapa? Może być. Więcej robi prawa. O. Dobra. O. No. Eleganckie, fajnie. Fajnie się trzymają ręki. Dobra. Idziemy po jajca. No i śnieg prawie znikł. O. Dawać jajca. O. Świeże jajo. Z kurzego tyłka. Te zniosłaś? Dawaj. Nawet dwa. O. Dzięki. Rękawiczki dobre. Ale problem ze zdejmowaniem mam jeszcze, więc one takie tutaj są spięte, nie? Więc jeszcze nie pora. Trzeba luźniejsze, te są luźniejsze. Będziemy próbować podlać szklarnię, nie? Bo temperatury pozwalają na to, że jeszcze przed Nowym Rokiem można by przekopać, nie?
Kurwa. Z tymi złączkami. Jak ktoś wymyśli kiedyś jakąś złączkę dobrą, szybką, co się nie psuje po jednym sezonie, czy szybciej, to będzie miliarderem. Jakieś plastikowe, wszystko z plastiku, cały świat z plastiku, kurde. Nie działa. Dobra, niech będzie tak jak jest. O. Dobra. Walić to. Saigon dobry tutaj jest. No nic. Tak musi być widocznie. O. A czy on odmarznięty, czy nie? A. Laseczki już się interesują. Otworzyłem, ale nie chcą wychodzić w ogóle. Czyli w koziarni im dobrze. Co, perełka? No, zaraz przyjdę, pogłaszczę. Się nie bój. Muszę roboty najpierw zrobić trochę. Na głaskanie trzeba zasłużyć. O, kozy motywacyjne. Tak zwane. Zobaczcie, ile śniegu stąd spadło na maliny. Temu one tutaj mają dobre warunki przy murze. Mur się nagrzewa. Z góry woda leci. O. No i dobrze, niech taka się leje. O. No. Niech się leje cały dzień. Zobacz, malina. Nawet te mrozy przetrwała. Rozumiesz? To już było minus paręnaście stopni w nocy. I kurde, dobrze wygląda. Mrozoodporne. No. O, pszenica. A to co, wysłodki? O, mam jeszcze wysłodki, to starczy. Do końca zimy albo i do lata. W lato nie będę dawał przecież. No ale trzeba w zimę skarmić, bo to już za stare. A to co? A to jeszcze mieszanka. Kurde, to dla kóz trzeba dać. No, mielona, znaczy gnieciona. No, nie wiedziałem, że mam worek. Owies. I tu owies. Owies ładujemy. O kurde, bez trzymacza to słabo. Ojej.
Taki kosz trzeba sobie skonstruować, stojak do łapania worka i będzie bez problemu, no. Ale kiedy ty to zrobisz? Kiedy ty to ogarniesz? Pucha. Syp pan, kurde, do pełna. Upa. 2,5 wora by weszło. A to na razie wystarczy. Trzy by weszły takie luźne. Dobra. No i co? No i mam taki owies. Wióru dużo, kurde. Wyłuskany. <laughs> Nie no, jest trochę. No ale go mieszam z pszenżytem, nie? O. Więc jedna taka miseczka pszenżyta idzie na... Zaraz wam pokażę. Na 2/3. O, taka wiadra, nie? O. Cyk. Mieszam. Od razu mucąc. Tutaj ziemniaczki zaraz będą. O. No i mam mieszankę dla królików, tak? O. Jak ta samica się okociła w końcu? Coś tam puchu darła. Nie wiem, co ona tutaj odwala. Może jednego miała i... Ale nie, gruba chyba dalej. Zostawić ją. Diabły. No. Ta może chce do samca, co? Bo ona nie jest zakocona, ta być może jest 11 grudnia. Co? Coś tam kopiesz, coś tam ryjesz? Rozwałkę robisz ogólną. Dobrze zbudowana samica. A ją. A! Gadaj sobie z bossem. Gdzie Gabi? Jakie ładne uszaki. Nawet ten najmniejszy się trzyma. Kurde, myślałem, że... No ale to jeszcze... A co ty taki łysy? Wytarty. Kurde, jakiś świeży go może. Ale nie, to by inne miały. Żaden nic nie widać, on tylko taki. Nie wiem.
Niech sobie rozłożą jak chcą. Tak słabo, ale zaznaczę, żeby pamiętać, nie? Który dziś 24. Trzeba powtórzyć jutro, pojutrze. Jak nie będzie chciała parę dni z rzędu, to zostawić, bo to albo nie jej czas, albo coś może z tego wypadku coś będzie, jakiś przypadek. Co wam chciałem pokazać? Niebieski królik, kurde, chodził. O, niebieskie króliki ja widzę. Zobacz. <laughs> Kurde, jakie fajne. No, niebieski będzie. A myślałem, że tam kolorowych nie ma. A się znalazł jeden. O, na zewnątrz się ganiają. No, tutaj to dobra, nie wyjmuję, bo wiadomo co jest. I tutaj wiadomo co jest. To, nie wiem, po bosie chyba tutaj jeszcze, no. O, jakieś takie szaraki. A już śmigają, zobacz, zobacz, jakie to sprytne już. O. No. I samiczka buraka powinna dostać więcej. Tak jak i reszta karmiących. Albo jej dam, bo zaraz ziemniaki jak będą, to wezmę, odłożę całych ziemniaków trochę. O. Ona niech ma na przeczekanie. Rano wszystkie dostały oczywiście <clears throat> buraki. No ale wiadomo, nad tymi samicami co karmią, to trzeba czuwać cały czas, dawać im więcej, lepiej, dbać bardziej żywieniowo. One coś dały z siebie, to teraz ty coś daj. A wszystko będzie grało, nie, Abi? No. Co, klakier? Czuwasz? No. Ciepło tutaj. Zobacz, tam beton. Nadwyżkę sobie wylałem, no i będzie mi zostawało, czy coś, to tu jeszcze mogę dolać o tako. No i powoli ogarniemy tutaj pomieszczenie, nie? No. Cieplutko tu. O, dobra, idę do kóz. Dzisiaj jeszcze nie miałem czasu się przywiesić w sumie. Aż się chce. Kurde, ciepło dzisiaj. <clears throat> Może do pszczół zobaczyć na sekundę, czy one coś tam próbują wychodzić, czy nie. Fajnie by było, żeby się obleciały, bo nie wiadomo jak długo matki czerwiły, więc młoda pszczoła, jak się nie obleci, no to padnie, nie? Będzie osyp. <clears throat> A jakby, kurde, miało okazję się przelecieć, To by były może żywe, zdrowe, tak? Co, Perełciu? Co? No i buziaczka. Nie? Ty nie dająca buziaków, nie? No jesteś oryginał, kurde. Nie, Pauluś, chodź. Chodź. Ria. Nie podejdzie, bo maleńka jest blisko i koniec tematu. Cześć. Ria. No chodź. No, by chciała, ale się obawia. Co, Perełciu, co? Hmm? Co? Dziewczynki? Ona na wiosnę będzie ładnie wyglądała. Perełka już jak koza. <clears throat> Już tak nabiera trochę bardziej proporcjonalnych kształtów. <laughs> Wcześniej to benzon wywalony, nie? Co jest? No, po kolczyku tylko dziura została. Kurde, wymyślili. Dziadostwo. No tamte na szczęście to one mają dopiero po pół miesiąca. Tak więc jeszcze daleko do kolczykowania. Co? Zaczepiasz? I? Ty. Kiedy się kocisz? Co? Nikt nie wie. Ja myślę, że koniec stycznia. No, brzuch spory, nie? Ale nie wiem. Co tam może być? Może trojaczki, kurde. Ona co? Za pierwszym razem chyba dwójkę miała, nie? Chyba tak. Caria, chodź, daj buziaczka, no chodź, daj. Nie dasz? I. Hmm? A fajne? <laughs> Ty. A ty za nosa byś ugryzła, ty. Kurde, jaka fajna koza. Jaka ty fajna jesteś, ty. No, żeby wszystkie takie było, a kurwa, to by nie wychodził stąd. Zanim wszystkie by wymiział, pół dnia zeszło. Zobacz, jakie to kurde koza. Fajna jesteś kuska, tak, super jesteś kuska. O. <laughs> Już.
O. A jak tutaj w foliaku w ogóle? Coś się dzieje? Dawno mnie nie było. Od czasów śniegów. O, dobrze jest porządeczek. Się wszystko ładnie trzyma. Ale ja myślę, że tutaj kiedyś z tego chyba będzie kurnik. <clears throat> Bo mi te dwa foliaki to właściwie niepotrzebne. Za dużo tego, nie? No, w poprzednim sezonie jakby jednego nie było, to bym nie odczuł różnicy, bo tam w sumie nic nie rosło za bardzo. Trochę pomidorów, trochę ogórków, ale nic jakoś tam dobrego. Jak te truskawki jakoś będzie. Się wydaje, jak nic nie zeżrę. Ślimaki czy coś. Winogrona też przykryte. No i dobrze. Słońce wyszło, mogłyby się ruszyć pszczoły. Może z 5 stopni jest. O, to topinambur można kopać już. Zobacz, w błocie jest, ale można kopać. <clears throat> Jakby ktoś chciał posadzić. Teraz jest super okazja. Ziemia rozmrożona. O. Zobacz, widzę tam ptaka. Jabłko je. Jakiś skowronek czy coś. No jabłek to leży. O. Zobaczę, czy tutaj nic w środku się nie dzieje, nie? Czy nie gnije, czy coś. Znaczy gnije, czy woda nie zacieka. Wygląda dobrze. Wszystko. O. No. Wszystko wygląda dobrze. Pachnie nawet. Jak tu u Krzysia. Trzeba by było zerknąć. I to sporo. Jak martwe, to sporo tego. Bym powiedział. Martwe. Ogólnie mi się tutaj nie podoba w tych ulach, że one na dwóch korpusach są zimowane. One według mnie były za słabe. Te rodziny. One powinny mieć nadstawkę. Dwa korpusy to one gdzieś, kurde, cały korpus przerobić żarcia. I tutaj jeszcze zalać. Nie wiem nawet, czy one dały radę to zrobić. Ale miały dużo tego miodu, nie? Sprawdźmy tutaj. A.
Tutaj też coś widać. Też osypane. Ale tam chyba żywe są. Chodzą po tym. No część osypu musi być, szczególnie jeśli one czerwiły dłużej. Bo przeciągów tutaj nie ma chyba, bo zostawiłem tylko z tyłu trochę wentylacji. O. Siedzą. Ale wysoko. Bardzo wysoko. Aż tutaj na dwóch korpusach. Może tyle pszczół jest. Nie wiem.